Dobry lot i dzisiaj mamy troszkę bardziej wolną sobotę, dlatego ze względu na to, że no masa jest zapytań o nasze gołębie, ale przede wszystkim czy pokażemy wreszcie jakiś filmik w tym roku, dlatego na początek takie top dwanaście prezentujemy gołębi. Będą tu praktycznie wszystkie gołębie dorosłe, czyli sześć sztuk, które w tym roku będą w naszej ofercie, ponieważ wiadomo, dzisiaj akurat nawet za kilka godzin oczekujemy transportu z Patai z naszych gołębi, jedenaście gołębi naszych oryginałów yy, po wspólnym gołębniku Pattaya w Tajlandii wraca do nas do domu. Tak hodowcy już nie muszę pewno mówić, wiedzą, że odkup, transport jednego gołębia do, do Polski to jest trzy i pół tysiąca złotych, także sam transport tych ptaków to jest około trzydzieści, ponad trzydzieści tysięcy złotych, które musieliśmy zainwestować, żeby te gołębie po prostu do nas wróciły. Dlatego też robimy miejsce, tak jak zawsze powtarzam, że wszystkie te stare gołębie, które są nieprzelotowane, ustępują miejsca. Tutaj na przykład będziemy mieli szpaka, którego pełny brat jedzie do nas do Tajlandii, a on jest przykładowo w ofercie z tego względu, że jest nieprzelotowanym gołębiem. Także tak to u nas wygląda, także będzie takich, można powiedzieć, sześć starszych perełek już z fajnymi wynikami w rozpłodzie. No i reszta to, to wszystko pozostałe gołębie młode z naszych wszystkich najlepszych linii rozpłodowych na ten moment. Tutaj zaprezentujemy szpaka. Już hodowcy pewno wiedzą, że jest to akurat gołąb z dwudziestego czwartego roku. Jest to ptak, jego właśnie brat wraca z Patai ze wspólnego gołębnika. Bardzo fajnie się tam sprawował, ale najlepszy ich brat jest to nasz olimpijczyk na Great Derby Algarve z linii właśnie Silver Shadow razy Master Commander, gdzie zajął drugie miejsce z lotu, trzecie miejsce z lotu finałowego. Był pierwszym asem generalnie i pierwszym asem w klasyfikacji olimpijskiej. Będzie prawdopodobnie w trójce na świecie, jeżeli chodzi o olimpiadę w przyszłym roku, który został notabene też za pięćdziesiąt tysięcy złotych odkupiony do nas z powrotem do hodowli. I to jest jego pełny brat tamtegoroczny właśnie. Tutaj oko tego gołębia kapitalne do rozpłodu, nie wiem, czy to na filmie będzie widać, ale przepięknie wybarwione oko, wielokolorowe, do tego fajny pierścień rozpłodowy dookoła oka. No jest to gołąb nieprawdopodobny w budowie. Tak samo wydaje mi się, że jeszcze troszkę ładniejszy jak, jak jego brat. I to jest ptak, jak hodowcy widzą, na dziewiątym lotku, czyli no nie ma co ukrywać, u nas te gołębie w tym roku po sześć lęgów miały pociągnięte, dlatego są już w zasadzie na końcówce pierzenia. Gołąb jest absolutny unikat. To jest plus, że właśnie oprócz olimpijczyka cztery, czworo rodzeństwa zostało odkupione w tamtym roku ze wspólnych gołębników. Wszystkie przelotowane zostały, wiadomo, w rozpłodzie, są to gołębie nigdy na sprzedaż, a ten gołąb nieprzelotowany z późniejszych jest w ofercie Silver Shadow. Coś kapitalnego. Pełny brat olimpijczyka w stu procentach. Oczywiście możliwość zrobienia testów D N A, jeżeli ktoś jest chętny, wiadomo, na, na koszt kupującego, ale tutaj nie ma żadnego problemu przy każdym gołębiu, że takie testy oczywiście wykonujemy, jeżeli ktoś jest również zainteresowany tym.
Jest to gołąb z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Tutaj kolejny zaczniemy od tych właśnie starszych gołębi. Następny ptak, którego zaprezentujemy, jest to samiczka bardzo tęgiej budowy, potężna samiczka, również oko rozpłodowe. No tutaj nie ma co ukrywać, jeżeli chodzi o te nasze gołębie selekcjonowane do rozpłodu, to oczy mają kapitalne. Tutaj też przepiękny pierścień tego gołębia, piękna wiśnia. Jak hodowcy widzą niebieski białolot, to coś musi mieć pewno z linii Kalimanchi. Jak najbardziej. Jest to samiczka z dwudziestego pierwszego roku, końcówka numeru sześć sześć. Jest to samiczka tęga, typowa kalimanczka, właśnie oczami tutaj kolorem podała się na matkę zontienskę, starą naszą kalimanczkę. Tutaj bardzo grube plecy tego gołębia, no ona w zasadzie można się pomylić, że jest to samczyk, jeżeli chodzi właśnie o, o budowę. Również na dziewiątym lotku dziesięć młodych poszło na wspólne gołębniki w tym roku. Między innymi z tych gołębi tutaj praktycznie wszystko też poszło na Pataję, także na najbardziej prestiżowy wspólny gołębnik świata, ale no nie ma się co dziwić, ponieważ te linie robią nam kapitalną robotę na całym świecie. Tutaj jest właśnie pełna ze starej pary Kalimanchi, pełna samiczka z dwudziestego pierwszego roku. Również tych Kalimanchi w tamtym roku odkupione kilka, przed dwoma laty kilka, przed trzema laty już tak samo. Także no, nasza najlepsza rozpłodowa samiczka Kalimanchi z dziewiętnastego roku. Także tutaj ta linia u nas też tych przelotowanych Kalimanchi zrobiła się naprawdę mocna. W tym roku już też kilka, między innymi siódmy, dwa pokolenia dalej właśnie z linii Kalimanchi, to jest nasz siódmy lotnik na derby Halkidiki w tym roku. Także kapitalne połączenie tych gołębi, cała ta linia Kalimanchi zresztą u hodowców też się niesamowicie sprawdza. Dlatego te dwa nieprzelotowane Kalimanchi oryginalne również są w ofercie, mimo tego, że w budowie pochodzę tak samo po tym gołębiu bezpośrednio, po tej Kalimanchi też kilka dzieci już wróciło ze wspólnych gołębników, gdzie robiły szpicowe konkursy, przede wszystkim na lotach trzysta i pięćset kilometrów, także te akurat gołębie z dwudziestego pierwszego to już są fajne, sprawdzone gołębie u nas w rozpłodzie. Zresztą hodowcy wiedzą, że u nas gołąb cztery czy pięć lat nie siedzi w rozpłodzie na piękne oczy, tylko już w, najpóźniej w drugim roku musi coś fantastycznego wydać, żeby móc u nas w rozpłodzie dalej się znajdować. I od razu może pokażemy jej brata, żeby od razu pokazać tą linię Kalimanchi. Tak samo gołąb o numer końcówka dwadzieścia jeden, również piękny pierścień dookoła oka. Nie wiem, czy to będzie widać na filmie, ale gołąb kapitalne oko rozpłodowe. Między innymi wydał już nam trzeciego i czwartego asa na wspólnych gołębnikach w Portugalii i w Rumunii.
Również niebieski białolot, no praktycznie bardzo podobny do, do tamtej samiczki. Fajnie dociągnięty, widełki tutaj paznokcia nie wbije. Też wiadomo, gołąb na dziewiątym lotku mocno rozpierzone. Tutaj też taka ciekawostka, że tak samo jak w tamtym roku się zdarzyło, dwa lata temu się zdarzyło, że prezentujemy gołębie końcem sierpnia, początkiem września, właśnie te przede wszystkim starsze ptaki, żeby ustępowały miejsca przede wszystkim właśnie no już dzisiaj, jeżeli one będą odłożone do młodych, to już na ich miejsce gołębie, które przyszły z Patai, będą zajmowały ich cele. Dlatego zawsze w pierwszym rzucie pokazujemy kilka tych starszych gołębi. To są wszystkie starsze te gołębie, które w tym roku mamy do zaoferowania. Reszta są to gołębie już przelotowane, które zostają u nas w rozpłodzie, także tylko gołębie młode będą dostępne. I tutaj też właśnie, jak widać, ciekawostka właśnie, co chciałem powiedzieć, to jest to, że w tamtym roku i przed dwoma laty też sprzedawaliśmy starsze oryginały wcześniej, zanim się pokończyły półfinały, finały na wspólnych gołębnikach i później się okazywało, że ktoś kupił wosa, który później okazało się, że był ojcem pierwszego asa na, na wspólnym gołębniku. I tak było no, z kilkoma gołębiami, z Zaninim, tak samo z Ardenami, także tak to u nas wygląda, że na dzień dzisiejszy gołębie po tych ptakach bardzo dobrze spisują się na wspólnych gołębnikach, aczkolwiek może się okazać, że ktoś znowu będzie miał szczęście, że jego gołąb, którego sobie odkupił, właśnie znowu będzie wybitnym rozpłodowcem w tym roku, da gdzieś jakiegoś fantastycznego gołębia. Ale to już, tak jak mówię, my nie czekamy na to, bo wiadomo, wtedy cenę można było windować trzy czy czterokrotnie wyżej, ale u nas, tak jak mówię, przede wszystkim chodzi o to, żeby te odkupione gołębie ze wspólnych gołębników w stu procentach zamieszkały nasz rozpłód. Tutaj jest również gołąb unikatowy. Ostatni gołąb, jak hodowcy widzą, jest to oko kolorowe, lekko mazany. Jest to gołąb z naszego starego Frediego, Rauf Szablona jeden jeden jeden. Kilku hodowców w Polsce oparło hodowlę właśnie na tym ptaku jeden jeden jeden. To jest gołąb z dwudziestego pierwszego roku. Rauf Szablon w połączeniu na Ardena, również kapitalne oko do rozpłodu. W tym roku też dziesięć młodych poszło na wspólne gołębniki na cały świat. Jest to ostatni samczyk właśnie z samca jeden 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 dostępny. Również w rozpłodzie kilka znakomitych rezultatów, zwłaszcza w połączeniu na, na gołębie średniego dystansu. Gołąb w budowie, również plecy ogromne tego gołębia. Niesamowita gratka też, między innymi jest to kuzyn gołębia, który był pierwszym asem na Giewoncie, siódmym asem na Giewoncie i wiele innych szpicowych konkursów we Włoszech, w Hiszpanii, na Tajlandii, jeżeli chodzi, praktycznie na całym świecie, w Portugalii tak samo te gołębie kapitalnie, linia Mirosława również jest spowinowacona właśnie z tymi ptakami, także są to gołębie unikaty, a teraz Rauf szablony faktycznie są bardzo ciężko dostępne. Ten samczyk jest w ofercie również. Też w tamtym roku troje jego dzieci wróciło do rozpłodu. Po nim bezpośrednio mamy bodajże sześć czy siedem dzieci w rozpłodzie, także on również Jest w tej naszej ofercie teraz. Kapitalny gołąb. Również te gołębie Rauf Szablony u nas to jest z tej linii, która mieliśmy pierwszego, drugiego lotnika w C-klasie w maratonie, w oddziale, w okręgu. To są gołębie, które latały po, jako roczne po dwanaście trzynaście konkursów na lotach od stu do osiemset pięćdziesięciu kilometrów. Także świetne gołębie i potrafił gołąb wygrać setkę w oddziale i siąść drugi na okręg z katastrofalnego maratonu. Także gołąb kapitalny, upierzenie tego gołębia, no jest to coś, coś pięknego. I kolejny gołąb, którego zaprezentujemy, jest to samczyk o numerze, tutaj troszkę ma, przeniosłem go troszkę wcześniej do młodych właśnie i też goni młode gołębie, dlaczego, dlatego troszkę zwichrowany ma ten ogon. Również jak hodowcy, tutaj może pierwsze na oko, zróbmy przybliżenie. Przepiękny pierścień wartościowy, piwne oko. U nas zazwyczaj gołębie z tym okiem świetnie się sprawdzają później w rozpłodzie. Jest to samczyk z naszego starego Blue Bucksa, gołębia z dwa tysiące dwunastego roku, który w tym roku niestety już w zasadzie tylko dwa jajka na dziesięć czy jedenaście, na sześć par miał zalężone i były z tego młode, także już, ale już jest coraz słabszy, także wydaje się, że ten samczyk to też będzie praktycznie ostatnie dziecko tego gołębia w połączeniu jeszcze na starą finekę, że to będzie już ostatnie połączenie. Tutaj też gołębie, które wygrywały u nas sto, pięćset, sześćset, nawet Brukselę w oddziale na tysiąc sto osiemdziesiąt jeden kilometrów ptaki z tej linii potrafiły wygrywać, mimo tego, że na przykład brat tego gołębia również był pierwszym asem okręgu w kategorii G, y, najlepszymi roczniakami oddziału wcześniej, a teraz świetnie latają na wspólnych gołębnikach. Właśnie ta linia z tego starego Baksa to jest praktycznie jedyny gołąb, który u nas został w rozpłodzie, jeżeli chodzi o te gołębie Baksa na bardzo ciężkich, zwłaszcza lotach trzysta pięćset kilometrów, radzą sobie te gołębie wyśmienicie. Przepiękne oko do rozpłodu tego gołębia, bardziej w stronę finekę oko, a ubarwienie w stronę ojca. Bardzo fajnej budowy samczyk, również gratka. I ostatni starszy gołąb, jest to samiczka, ale to jest petarda tutaj w ręce. Zresztą no, żaden, każdy z tych gołębi, jeżeli my coś prezentujemy, to tak jak mówię, dlatego u nas się nie robi aukcji, że na aukcję zdjęcie, czy gołąb będzie pokraczny, czy gołąb będzie dobry w budowie. Na zdjęciu każdy gołąb wygląda identycznie w tych szablonach. U nas dlatego się te gołębie pokazuje, bo w tej budowie naprawdę szkoda taki, takim gołębiem robić zdjęcia i wystawiać na aukcję. Zresztą tak hodowcy wiedzą, my nigdy nie robimy aukcji ani za granicą, na ten moment też nie robimy ani aukcji w Stanach, ani aukcji w Chinach, ani na polskich portalach, czy tam europejskich. Wszystkie gołębie są dostępne tylko i wyłącznie z domu i z naszych filmików, które sobie to indywidualnie kręcimy. Przepięknej budowy samiczka, naprawdę okaz. Również samiczka w tym roku Masa, masa młodych wysłana dziesięć wspólnych gołębników, na dziesięć gołębi na europejskie wspólne gołębniki, między innymi też na Giewoncie też gołąb jest z tej pary. A to jest ciekawostka, że ta samiczka właśnie w tym roku była połączona na tego właśnie osiemdziesiąt dziewięć czterdzieści pięć. Przepiękne, kapitalne gołębie wychodziły, jak hodowcy widzą. Oko tego gołębia jest to również fenomenalne oko do rozpłodu. Głęboka wiśnia z pierścieniem. Teraz może o pochodzeniu tego gołębia, dlaczego właśnie to jest coś pięknego. No to jest również ostatnia samica po, po samiczce naszej trzydzieści cztery dwadzieścia cztery starej Hiszpance, bezpośrednia córka. No jak hodowcy widzą, jest to klon praktycznie starej Hiszpanki, oko, budowa. Tutaj też takie przepiękne strzałki. Samiczka też, która wydała nam kilka znakomitych lotników, między innymi siódmy na Korabis pięćset trzydzieści kilometrów, czwarty as na Derby Jachos, w Toskanii również w dziesiątce, dwudzieste pierwsze miejsce z lotu katastrofalnego pięćset dwadzieścia kilometrów. Samiczka przepięknej budowy, również widełki związane jak u samca. Niesamowita gratka. Samiczka z dwudziestego pierwszego roku, również przepięknej budowy. A jak wszyscy wiedzą, no Hiszpanka i samiczka ta trzydzieści trzy piętnaście z Leo Heremansa plus Hiszpanka to są nasze dwie samice z Leo Heremansa, które, na których praktycznie oparliśmy hodowlę, jeżeli chodzi o linię Heremansa na wspólne gołębniki. I tutaj też następny, teraz już przejdziemy do gołębi młodych. Jest to gołąb o numerze czterdzieści dziewięć dwadzieścia sześć. Jak hodowcy widzą, czerwony wos, oko już przepiękny pierścień, również będzie, to będzie kapitalny gołąb w rozpłodzie. Jest to wos, nasz pełny syn, pełny brat pierwszego asa autostrady z tamtego roku, czerwonego wosa lotnika, który również wrócił do nas do rozpłodu. To jest pełny, jak hodowcy widzą, mogą zobaczyć barwę, oko tego gołębia, pierścień i zobaczyć sobie na naszych samochodach, czy w ogóle na rodowodach logo naszego Next Wosa, który był drugim asem na Derby Jachos, teraz kapitalny gołąb w rozpłodzie. Jest to bezpośrednio syn tego gołębia. Jak widać, jest to praktycznie, bardzo rzadko się nam trafia, żeby wyszedł taki klon. Samczyk, fajne, długie lotki. Ciutkę głębsze, ale to do siebie mają te gołębie z wosa, ale tutaj widełki też no, nie wciśnie w ogóle palca. Delikatnie jak się poda w pokolenie mocniej, to wychodzi właśnie ciutkę głębszy, ale to wiadomo, wtedy niwelujemy to i nawet tak samo jego ojciec też jest ciutkę głębszy, to dostaje płaską samicę z Heremansów i robi to kapitalną robotę. Także taki wosik, no z wosa w tym roku są w ofercie cztery gołębie bezpośrednio, to jest jeden z nich. Pozostałe to jest jeszcze jeden płowy gołąb i dwa niebieskie. Także to jest w zasadzie jeden, jedyny czerwony gołąb, jeżeli chodzi o tego Next Wosa. Przepiękny samczyk.
Następny gołąb, jak, jakiego zaprezentujemy, to jest gołąb o numerze akurat pięćdziesiąt dziesięć. Jak hodowcy widzą, jeżeli biała główka, jeżeli białe lotka, no to musi być Arden. I to jest praktycznie w czystości z dwóch linii, ponieważ jest to z jednej strony sto sześć, nasza najlepsza samica rozpłodowa wszechczasów, jeżeli chodzi o gołębie Rolfa Schlömera, dalekodystansowe gołębie z, z linii Skaja z Niemiec. sto sześć jest u nas jeszcze w rozpłodzie, tak hodowcy właśnie tutaj taka krótka wzmianka, bo mówię, że w naszym rozpłodzie zostają absolutnie tylko w stu procentach gołębie yy, przelotowane na wspólnych gołębnikach, na naszych obrączkach, że już oryginałów nie ma. Jako tako oryginałów na sprzedaż już nie ma w ogóle, zwłaszcza tych młodszych, a wiadomo, ta samiczka sto sześć ze Schlömera, która jest z dwa tysiące szesnastego roku, czy Zanini dwanaście zero z czternastego roku, czy nasz najlepszy Drapa Inbred Messiego, kapitalny gołąb w rozpłodzie z dwa tysiące piętnastego roku, taki pojedynczych pięć czy sześć sztuk jeszcze tych gołębi z czternastego, samiczka, wiadomo, Hiszpanka i ta Euro trzydzieści trzy piętnaście, no to te samiczki już mają po dwanaście lat, to jest tam powiedzmy, czy stara para jeszcze Cinasso, gołębie z piętnastego roku, czy Zontienska z czternastego roku, no to są gołębie, które powiedzmy jest ich pewno dziesięć jedenaście, jeszcze stary Szlymer siedemset pięćdziesiąt dwa, jest około dziesięć jedenaście sztuk tych gołębi, które zostają u nas w rozpłodzie dożywotnio, z tego względu, że wiadomo, no teraz czy te gołębie będą płodne, czy niepłodne, to, to ciężko stwierdzić na kolejne lata, zwłaszcza w nowym miejscu, a też nie da się ukryć, że te gołębie teraz nie osiągnęłyby jakiejś kosmicznej ceny z tego względu, że już mają po dziesięć, po dwanaście lat, a z drugiej strony każde jajko, które u nas jeszcze z tych gołębi się wykluje, no to jest na wagę złota. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi właśnie o to kilka starych rozpłodowców, a te, które oferowaliśmy, to wiadomo, to były gołębie, które gwarantowaliśmy, że są jeszcze płodne, że wszystko z nimi jest w stu procentach w porządku. I to jest właśnie dziecko w tym roku sto sześć również, jeszcze siedem młodych po niej udało się wyciągnąć. Jest to gołąb, którego ojcem jest Arden, który już latał na wspólnym gołębniku Costa de la Luz w Hiszpanii. Jest to przelotowany tamtegoroczny gołąb. Też w tamtym roku już po nim osiągnęliśmy fajny rezultat na dwóch wspólnych gołębnikach. Gołębie z między innymi właśnie ósme miejsce na Tatra Derby, katastrofalnym wspólnym gołębniku z pięćsetki. Pierwszy młody wychowany po tym gołębiu i od razu zajął ósme miejsce na Tatra Derby. I on jest właśnie w tym roku połączony na tą starą sto sześć szlymerkę, także typowo gołębie dalekodystansowe. Samczyk, prawdopodobnie jest to samczyk przepięknej budowy, długie skrzydło, typowy gołąb dalekodystansowy z Ardenów. No i z tej linii Ardenów też u nas nie da się ukryć w tym sezonie, już w zeszłym, a tak samo w tym sezonie gołębie z Ardena bronią nas niesamowicie na tych wspólnych gołębnikach na całym świecie, już na lotach katastrofalnych nawet z dwustu do trzystu kilometrów. Ta linia faktycznie wkomponowała się u nas wybitnie, jeżeli chodzi właśnie o wspólne gołębniki, tak samo u hodowców, jeżeli chodzi o loty w oddziale.
Kolejny samczyk, którego zaprezentujemy, jest to gołąb o numerze pięćdziesiąt osiemdziesiąt jeden. Również jest to samczyk, przepiękne, kolorowe oko. Jest to samczyk bezpośredni syn naszego gołębia, który z katastrofalnego lotu na Europa Master z linii Arden na Van Loon zajął drugie miejsce przed trzema laty o numerze dwadzieścia jeden pięćdziesiąt trzy. Jest to jego syn. Też świetny gołąb w rozpłodzie u nas już w trzecim roku pokazuje się w ciągu dwóch lat kilka świetnych gołębi. W tym roku też na tym ciężkim sezonie gołębie nigdzie nie giną praktycznie po całej Europie. Gołąb fajnie dociągnięty, widełki oczywiście zamknięte. A matką tego gołębia jest samiczka również, która latała na wspólnym gołębniku na derby Halkidiki. Zajęła miejsce w top sześćdziesiąt z lotu pięćset pięć kilometrów dodatkowego. Może nie latała wybitnie. Jeżeli powiedzmy tam na początek, jeżeli startuje około dwa tysiące gołębi, ktoś przylatuje z finału pięćset kilometrów w pięćdziesiąt, to jest niewybitny wynik. To chodzi mi o to, że jest to pełna siostra również naszego olimpijczyka z Algarve z linii Zanini na Silver Shadow. Także świetne takie połączenie na loty właśnie od trzystu w górę, dwa lotniki połączone ze sobą z naszych podstawowych linii dalekodystansowych. Także również świetny samczyk w budowie, też dociągnięty, bardziej płaski, świetny ptak. Bardzo, bardzo fajny. Tutaj widać czarny ogon do samego końca. Też myślę, że będzie to bardzo dobry gołąb w rozpłodzie. Tutaj zaprezentujemy również gołębia o numerze pięćdziesiąt trzydzieści cztery. Jest to właśnie prawdopodobnie samiczka, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent samiczka, ale również muskulatury samca. Jest to samiczka, córka naszego właśnie Wosa, pierwszego asa, na, czyli wnuczka Next Wosa, a córka naszego pierwszego asa na mister Autostrada, czyli pierwszego asa w tamtym roku na wspólnym gołębniku Derby Autostrada. Samiczka, która w tym, matką tego gołębia jest z kolei samiczka Sueno. Jest to właśnie nasza córka Hiszpanki, właśnie z Hiszpanii. Na cześć właśnie tej samicy całą linię nazwaliśmy Hiszpanka, tej czterdzieści dwa zero pięć Sueno, również pięknie dociągnięta samiczka. Fajne plecy, tutaj ogon, no jest to kapitalny gołąb. Jedno praktycznie z pierwszych dzieci właśnie naszego mister Autostrada, pierwszego czerwonego wosa, Asas Autostrada Soraelui w Rumunii z tamtego roku. Jest to samiczka, której właśnie matka była też dwunasta z bardzo ciężkiego finału na Costa de la Luz. Nasza najlepsza w zasadzie samica rozpłodowa z linii Hiszpanki. Naj-, najlepsze dziecko Hiszpanki u nas w rozpłodzie, właśnie ta Sueno czterdzieści dwa zero pięć. Ona była w połączeniu na tego pierwszego asa, także również bardzo ekskluzywne połączenie. Samiczka w budowie kapitalna.
Następny młódek, jaki będzie zaprezentowany, to gołąb o numerze pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt sześć. Płaski, długi, długawy, bo nie można powiedzieć, że jest długi jakiś, ale typowy gołąb taki wspólnogołębnikowy na ciężkie loty. To już z naszego doświadczenia wynika, że te gołębie faktycznie mostek dociągnięty do samych widełek. Skrzydło tego gołębia też długie lotki. Lekko mazany. Zaraz się wyjaśni, dlaczego tak świetny gołąb w budowie. Oko również piękna, głęboka wiśnia z pierścieniem, również będzie świetny gołąb do rozpłodu. Jest to samczyk właśnie z naszego starego drapy, o którym jeszcze wspominałem przed chwileczką, z piętnastego roku, po którym mamy, już właśnie wczoraj liczyłem, osiem dzieci zajęła miejsca w top piętnaście na wspólnych gołębnikach z odległości czterysta do sześciuset kilometrów po całym świecie. Też mieliśmy drugiego z finału po tym właśnie drapie na wspólnym gołębniku na Riachosie. To tam było co prawda trzysta osiemdziesiąt trzy kilometry, ale też bardzo ciężki gołębnik. A, a jeżeli chodzi matką tego gołębia, jest to, czyli to jest inbred Messiego od strony ojca, nasz najlepszy rozpłód też z linii drapy. Mieliśmy około sto gołębi, przesadziłem może około osiemdziesiąt pięć gołębi w rozpłodzie. Został tylko w zasadzie ten czternaście czterdzieści, na którym właśnie jeżeli chodzi o drapę, yy, oparliśmy hodowlę. I to jest właśnie bezpośrednio po tym starym rozpłodowcu, a on był w połączeniu na siódmego asa Derby Zagrzeb, na samiczkę właśnie, która jest siostrą matki naszego olimpijczyka Walgarwy, no po prostu córka naszego starego Zaniniego dwanaście zero zero, dlatego lekko go ma zanawy, również połączenie niesamowite. I w tym roku ciekawostka, zarówno na derby Halkidiki, jak i na As Golden, na bardzo ciężkich finałach i katastrofalnych gołębnikach w tym roku były właśnie pierwsze dwa młode były z tej pary. Obydwa skończyły finały i to bardzo czołowo, tam trzydzieści dziewięć i czterdzieści dwa takie gołębie. Obydwa będziemy starali się odkupić do nas do domu. Też kolejny gołąb lata na Giewoncie, dwa gołębie latają na Patai, gołąb lata na Algarve, na Tatrach, także z tej linii i na razie wszędzie te gołębie są. Także również myślę, że to będzie taka para w tym roku topowa, jeżeli chodzi o, o drapę i połączenie właśnie tego Zaniniego. Także również niesamowita gratka. I ostatni gołąb, jakiego zaprezentujemy, jest to gołąb o numerze czterdzieści dziewięć osiemdziesiąt siedem. Jak hodowcy widzą, u nas te gołębie zazwyczaj dlatego nigdy po pierwsze nie mamy czasu, po drugie nie lubimy sprzedawać gołębi, które jeszcze nie są ułożone, które nie są zaszczepione, które po prostu, no, tak u nas każdy gołąb to jest traktowany indywidualnie i po prostu musi być wybitny, coś musimy w nim widzieć, żeby mógł być oferowany do sprzedaży. I tutaj jest gołąb na przykład o numerze czterdzieści dziewięć osiemdziesiąt siedem, prawdopodobnie samiczka, prawdopodobnie, ponieważ tutaj z tej linii nigdy na sto procent nie wiemy. Jest to wnuczka Kalimanchi.
Po gołębiu, który sam latał na Algarve Grey Derby, po gołębiu, który też przed dwoma laty, brat gołębia, który zajął czterdzieste dziewiąte miejsce na y, Patai na wspólnym gołębniku z lotu finałowego, gdzie przyleciało czterdzieści dziewięć gołębi wraz grupa i nasz wszedł niestety jako czterdziesty dziewiąty. Także to jest też y, półbrat tego gołębia. Z tej linii Kalimanchi, no tak hodowcy wiedzą, co u nas oznacza Kalimanchi. Sukcesy na całym świecie. No i tak samo w oddziałach. A matką tego gołębia jest samiczka osiemdziesiąt trzy trzydzieści dwa. W tym roku takie połączenie nam wyszło. Również wszędzie te gołębie na razie są też piękne, tak jak widać. Hodowcy mogą zobaczyć jak na samiczkę, jakie fajne mięśnie całe. Tutaj gołąb nielotowany, nie wychodzący na zewnątrz, a w budowie kapitalny, pełny mięsień. Jest to samiczka o numerze osiemdziesiąt trzy trzydzieści dwa, która latała na Ukraina Master i dała nam również, zwłaszcza z katastrofalnych lotów, między innymi największy sukces tej samiczki to czwarte miejsce, czyli półsiostry tego gołębia. To czwarte miejsce na Pamok Thailand w wspólnym gołębniku, gdzie zajęła czwarte miejsce z lotu finałowego przed, przed trzema laty, gdzie przyleciało praktycznie chyba trzy czy cztery procent gołębi. Tam zaczynało prawie cztery tysiące gołębi, a skończyło około czterdziestu sztuk i zajęła właśnie czwarte miejsce jako pierwszy gołąb europejski przyleciał z tego, z tego lotu finałowego, katastrofalnego. Do tego w tamtym roku właśnie z tej osiemdziesiąt trzy trzydzieści dwa aż sześć młodych, sześć gołębi przyleciało, wspólne gołębniki zostały odkupione do nas z powrotem do hodowli. Tak samo piąte miejsce w tym roku na Korabi na sześćset kilometrów zimowym, czy czternaste miejsce, jedenaste na poprzednich finałach z pięćset kilometrów, to jest wszystko właśnie z tej osiemdziesiąt trzy trzydzieści dwa, czyli półrodzeństwo tego gołębia. Także z dwóch stron Kalimanchi, a ta osiemdziesiąt trzy trzydzieści dwa pochodzi z kolei z samiczki naszej, która latała na derby Halkidiki, była czwartym asem gołąb o numerze sześćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt osiem, a ojcem tej samiczki, czyli dziadkiem tego gołębia jest nasz stary właśnie Szlymer siedemset pięćdziesiąt dwa, najlepszy szlymer rozpłodowy, gdzie też tych szlymerów mieliśmy około sto sztuk, a została tylko sto sześć i siedemset pięćdziesiąt dwa. Także unikatowa również samiczka. Coś pięknego. Jak hodowcy widzą, tak się prezentują nasze gołębie. siedemnastego września robimy właśnie objazd po Polsce. Zbieramy gołębie na najbardziej prestiżowy wspólny gołębnik w zimie, czyli Korabia Winter. Dwa aktywne, trzy rezerwowe, siedemset pięćdziesiąt euro. Pula nagród trzysta tysięcy euro, ponad milion złotych. Wszystko załatwiane przeze mnie, tej płatności i tak dalej, z niczym nie ma problemu, jeżeli chodzi, jest to gołębnik transparentny, wypłacalny, a tutaj jeżeli chodzi właśnie, lot jest finałowy z odległości pięćset trzydzieści kilometrów, superfinał z odległości sześćset kilometrów, jest to już zawarte w cenie tych aktywacji, także bardzo fajna okazja, gratka. No i polskie gołębie zawsze latają fantastycznie na derby Korabia, między innymi w tamtym roku wygrał gołąb Kusiński Chmielewski, a pierwszego asa z lotu, a generalnie pierwszego asa miała spółka Kapinus Pracz. Z ekstrafinału sześćset kilometrów Nasze gołębie z naszej hodowli zajęły miejsca trzecie, piąte, szesnaste, dwudzieste. Mieliśmy sześć gołębi w top trzydzieści. Kapitalne osiągnięcie. Przed dwoma laty nasz gołąb zajął drugie miejsce z finału. Przed trzema laty wygrał gołąb Marcina Jani i przed czterema laty wygrał gołąb znowu z naszej hodowli, także Korabia. No i w tym roku będziemy mieli rekordową liczbę, prawie sześćset gołębi z Polski, jeżeli chodzi o derby Korabia. Także jeżeli hodowcy są zainteresowani wysyłką, to siedemnastego września można jeszcze gołębie wysłać na ten wspólny gołębnik. Można wysłać zarówno gołębie takie właśnie, które mają trzy lotki do końca, ponieważ tam są świetnie oblatywane, potrafią wygrywać, a można wy-, wysłać też po wdowcach gołębie, gdzie polscy hodowcy wysyłali po wdowcach późniaki i one też świetnie latają, ponieważ loty zaczynają się na Korabii praktycznie końcem lutego, dlatego jest bardzo dużo czasu, żeby te gołębie się zaaklimatyzowały i nie ma problemu, jeżeli chodzi o oblatanie. Także, a w tym roku też przykładowo jest tak, że hodowcy potrafią wygrywać gołębie, które y, są przelotowane w oddziale i te gołębie również na wspólnych gołębnikach w Hiszpanii potrafią sobie latać, przelotowane ptaki w Polsce, także no, tak jak ja zawsze powtarzam, po prostu trzeba wysłać jak, jak najlepsze ptaki. Także zapraszamy do kontaktu. siedemnastego września robimy ten objazd Polski. Jeżeli ktoś jest zainteresowany gołębiami, też możemy podwieźć. Wszystkiego dobrego, powodzenia w dalszej części sezonu. Dobry lot.